Siemanko widzowie, dzisiaj nagrywamy film z kartami. Otwieram 10 paczek kart piłkarskich FIFA 365 Adrenalyn XL. Także git. Zacznijmy sobie od pokazania wam paczek, że mam 10. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. No, odkładamy tu na bok wszystkie. Odkładamy wszystkie na bok. O, tu odkładamy wszystkie na bok. Bierzemy to, pierwszą paczkę i otwieramy. Oby mi dropło jakieś 100, 100, 100, 300. Byłbym bardzo szczęśliwy. Mamy taką zwykłą kartę. Taka zwykła karta. Skład Realu Madryt. I ja cię kręcę. Dominator. Tutaj Dominator. Game Changer. Tadić. Dzisiaj go włożyłam już do albumu, nie? Nie wierzę. Lopez. Bramkarz. No i tutaj jakiś taki o. Git. I ta paczka mega dobra. Szkoda, że nie było żadnej 100, 100, 100, 300. Bo to jest dzisiejszy mój cel. Paczka numer 2. Uuu. Koszulki Paris Saint-Germain, czyli PSG. No i teraz dobra karta. Giant Lewandowski. Tylko go już mam, mógł być Giant Lewandowski, ale trochę inny. Ale nie szkodzi, wymienię się za innego. Będzie git. Magikan Rafinha. Magikan Rafinha. Everson. Bramkarz. Everson. Kapitan Karim Benzema. Ten Karim Benzema. No i jakiś tam bramkarz. To była paczka numer 2. Też git. Paczka numer 3.
Uwaga, uwaga. Tu mam jakiś klub. Klub. Fans Favorite. Karta Fans Favorite. Kolejny Magican. Magican. Gavi z Barcelony. Kapitan Marquinhos. No i tu jakaś zwykła karta. Myślę, że na razie ta paczka też była git. Paczka numer 4. Klub. Kolejny. Takie. Karta Fans Favorite. Mont. Courtois. <clears throat> Griezmann. Richarlison. No i Marcelo. Jest git. I tak szczerze, ta paczka nie jakaś najlepsza, ale też nie najgorsza. Paczka numer 5. Połowa nie ma żadnego 100, 100, 100, 300, no najgorzej. Paczka numer 5. Od razu skład. Skład Liverpoolu. Liverpoolu. Git. Uhuhu. Game Changer. Którego też mam. Antony. Wczoraj go wkładałem do albumu. No naprawdę. Kapitan. Wajnaken. Dalota też wczoraj wkładałem do albumu. No i ja. No i bramkarz. Git. Paczka numer 6. Poza połową nie ma żadnego. Koszulki. Git. Titan. Git. Mariano. Git. Hernandez. Alex Arnold. Mega, mega, mega git.
Klub, Sporting, Pit, Titan Silva, Nunes, Kapitan River, Reis, no i Gerson. Kurczę, no. Nie ma jeszcze żadnego tego. 100, 100, 100, 100, 300. Jeszcze 3 paczki mi zostały. Paczka numer 7. Kolejny skład. Kiedyś więcej się trafiało tych. Dominator, Kodro, Dardai, Alvarez, Fabinho, Rafinha. Paczka numer 8. Nie, wątpię, żeby było. Nie będzie już. Skład Manchesteru City. Kolejna karta Fans Favorite. Tym razem, uwaga, uwaga. Neymar, Neymar, Neymar. Teraz Romero, Mendes, Larsen oraz Harry Kane. Paczka numer 10. Błagam. Żeby było. Gorecka, Skóraś, Manchester City, Titan Bailey, Eriksen, no i Angel Di Maria, który wczoraj wkładałem. Ja cię kręcę, no nie. Niestety nie ma żadnej karty 101, 101, 101, 303. Także dalsze poszukiwania będą w kolejnym filmie.
Dajcie suba i łapkę w górę, żeby mnie zmotywowało do <clears throat> robienia takich filmów. Napiszcie w komentarzach, czy wam się to podoba. Takich filmów. Napiszcie w komentarzach, czy wam się to podoba. No, także git. Zaraz wam się pewnie gdzieś na ekranie wyświetlą wszystkie karty. Trzeba wszystko złożyć i ułożyć jeszcze raz, ale tym razem na podłodze. Bo ja głupi nie pomyślał, że trzeba będzie więcej miejsca zrobić. Tak to wszystko właśnie wygląda. No. Dajcie suba z dzwoneczkiem oraz łapkę w górę po kolejne takie filmy. Nara.